Kiedy przestajesz miesiączkować, twój mózg odłącza się od jajników i mówi: koniec, nie będę już wysyłać energii, gęstości kości ani składników odżywczych, ponieważ funkcja rozrodcza została zakończona. Gdy ten sygnał się zatrzymuje, twoje ciało również przestaje wspierać wiele ważnych procesów. Ale właśnie wtedy musisz powiedzieć nie. Nie zgadzam się na to, by osłabnąć w wieku pięćdziesięciu lat, mam przed sobą jeszcze trzydzieści do czterdziestu lat życia. To jest moment, w którym kobiety muszą działać, aby uregulować hormony. Zawsze polecam kobietom naturalne rozwiązanie biologiczne i zawsze mi dziękują za tę wiedzę. To rozwiązanie pomaga odzyskać pożądanie, zmniejszyć ból stawów, złagodzić migreny, poprawić sen i wyjść z depresji. Musisz przekonać swój mózg, że nadal jesteś płodna i twoje ciało wciąż jest w grze. Kiedy kobieta wchodzi w okres menopauzy, traci hormony, co prowadzi do spadku libido, suchości pochwy, bolesnych stosunków, problemów ze snem, uderzeń gorąca, wahań temperatury ciała, problemów z pamięcią, zmian nastroju, większej wrażliwości i spadku pewności siebie. Jednocześnie kości stają się bardziej kruche, mięśnie słabsze, skóra wiotczeje, traci elastyczność, pojawiają się zmarszczki i przebarwienia. Jednym z najlepszych sposobów na poprawę zdrowia w tym okresie jest przyjmowanie shilajit z ciepłą wodą każdego ranka. Shilajit działa jak włącznik energii w komórkach, pomaga regulować rytm metaboliczny, poprawia funkcję mitochondriów, ułatwia zasypianie, zmniejsza ból, przywraca energię i równowagę hormonalną. Od lat polecam shilajit kobietom, które przychodzą do mnie wyczerpane, a już po kilku tygodniach zmieniają się nie do poznania. Ich twarz jest jaśniejsza, ciało pełne energii, a nastrój lepszy. Shilajit, który polecam, pochodzi od Wellness Nest, ponieważ ich produkt jest czysty, organiczny i wegański. Jeśli nadal widzisz link w moim profilu, to znaczy, że zostało jeszcze kilka ostatnich opakowań. Nie czekaj, bo wyprzedają się bardzo szybko.